Witajcie bardzo serdecznie. Tutaj słuchajcie, ta lokacja to jest najlepsze miejsce, gdzie możecie farmić coinsy do questu pierwszego w nowym evencie Pet Simulator X. Pamiętajcie, że co 50 łapek rozdaję petę, więc warto łapkować. Dzisiaj taki szybki poradnik, słuchajcie. Mam nadzieję, że się spodoba. Jesteśmy na Spawn Worldzie, oczywiście korzystam z autoklikera, więc wy również. I zobaczcie, jak szybko tutaj w Samurai Island jestem w stanie nafarmić. To oczywiście są drobne lagi. Jak niszczycie te obiekty, to jest mały obszar, więc naprawdę dzięki temu jesteście w stanie wyfarmić bardzo dużo tych coinsów, tylko musicie no jakby ruszać tą myszką. Tu się spawnią zwykle w większości coinsy, więc jest większe prawdopodobieństwo na dostanie właśnie tych elementów, które mamy zebrać, więc jest naprawdę mega fajny sposób, żeby to szybko zebrać. Zobaczcie, tu się zrespiły kolejne. Problem jest tylko w lagach, słuchajcie, bo są teraz na początku gry straszne lagi. Ja gram, jak widzicie, na hardkorze. O, popatrzcie, jak się zrespiło. Bardzo dużo się tu respi właśnie tego typu rzeczy i możemy w bardzo szybkim czasie nazbierać sobie te coinsy, więc to jest naprawdę niesamowity, niesamowity sposób i warto go skorzystać z niego. Jeżeli ci się podoba ten sposób, to zostaw lajka, oczywiście subskrybuj kanał. Zobaczcie, jestem w stanie naprawdę mega fajnie tutaj dzięki temu wyekspić. Oczywiście pet sending na single, żeby szybciej niszczyć te obiekty, żeby szybciej levelować te questy. Także słuchajcie, naprawdę mega fajna pomoc. Mam nadzieję, że się przyda wam i szybko zrobicie tego questa. Także tyle z mojej strony, tak na szybkości. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się.